Pani prezes, jesteśmy na inauguracji Akademii Kobiet Skutecznych. Proszę powiedzieć przede wszystkim, co to jest za wydarzenie, a po drugie, co to jest za klub.
Już odpowiadam. Inauguracja Akademii Kobiet Skutecznych. Inauguracja Akademii dla kobiet, które chcą pracować nad sobą, ze sobą, chcą się rozwijać, chcą działać, chcą się doskonalić, chcą się dobrze bawić i działać w sposób zorganizowany, spójny, taki ciekawy, po prostu ciekawie spędzać czas. Inauguracja, dlatego że wyszłyśmy z internetu. Do tej pory działałyśmy na Facebooku jako grupa, a dzisiaj najwyższa pora, żeby się spotkać w realu i zacząć działać realnie, w realnym świecie, już nie w wirtualnym, tylko poznać się z twarzy, pospotykać się i zacząć działać. Dzisiaj mamy przewidziany wieczór taki otwarty. Zaproszenie było skierowane dość szeroko do wszystkich kobiet, których ten temat zainteresował i idea takiego siostrzanego współistnienia i współpracy kobiet jest bliska. Spotykamy się po to, żeby się poznać, spotykamy po to, żeby przyjąć pierwszych członków, nowych członków do Akademii i spotykamy się po to, żeby porozmawiać czy wysłuchać wykładu na temat korzeni skuteczności, bo skoro Akademia Kobiet Skutecznych, to przyjrzyjmy się, skąd się ta skuteczność bierze, jak w dzisiejszych czasach, w epoce wizerunku pracować i rozwijać naszą skuteczność, z czym ona nam się kojarzy i dlaczego jest taka ważna i dlaczego można to rozwijać. Czy do bycia skutecznym trzeba szczęścia, czy trzeba pracy, czy trzeba kontaktów i czy to są kompetencje, czy to są talenty.
Jaki Państwo macie plan działania danego klubu na najbliższy rok? Gdzie Państwo będziecie spotykać się?
Spotykamy się w restauracji Strefa przy ulicy Próżnej 9 i myślimy, że przez najbliższy rok będzie to nasze miejsce stałych spotkań. Mamy zaplanowane i przygotowane spotkania na właściwie najbliższe 12 miesięcy. Będą to spotkania regularne i systematyczne, 2 razy w miesiącu. Pierwsze to są pierwsze środy miesiąca, kiedy spotykamy się w takich spotkaniach klubowych, właśnie tak jak dzisiaj, wieczorem od godziny 18 spotykamy się i mamy takie jakby dwie godziny, dwa tematy. Pierwszy temat to jest właśnie wykład. Dzisiaj jest o korzeniach skuteczności. Będą wykłady z przeciwdziałania starzeniu, będą wykłady z ekonomii, będą wykłady z historii sztuki, w zależności od tego, co nas będzie interesowało. Druga część sobotnich, tych środowych spotkań jest spotkaniem kulturalno-rozrywkowym. Będą koncerty, będą recitale, będą spotkania z ciekawymi ludźmi. W 2 kwietnia planujemy na przykład malowanie wspólne pisanek.
Drugie spotkanie regularne to będą w ostatni weekend każdego miesiąca. Przewidujemy seminaria. To są już takie formy bliższe warsztatom i szkoleniom, kiedy będziemy się spotykać, żeby się uczyć i rozwijać. Tematy szkoleń są związane z korzeniami skuteczności, czyli z rozwojem charakteru i z rozwojem wizerunku. I w sobotę będą zajęcia związane, czy spotkania związane z rozwojem, z pracą nad charakterem, nad nawykami, a w niedzielę nad wizerunkiem, nad tym, jak prezentujemy się jako osoby skuteczne.
W jaki sposób można zostać członkiem danego klubu?
Do Akademii można wstąpić poprzez protekcję i nie boję się tego słowa. Czyli żeby zostać członkiem Akademii Kobiet Skutecznych, należy mieć przynajmniej jedną osobę, która jest już członkiem i wprowadzi, a jednocześnie jest to skierowane do kobiet dojrzałych, kobiet świadomych, kobiet, które są już w jakimś etapie rozwoju swojej kariery, swojego życia. Dlatego tak jak podjęliśmy wspólnie taką decyzję, że zapraszamy panie, które ukończyły 26 lat.
I na samo zakończenie proszę powiedzieć, jeszcze raz, bo właśnie zapomniałem, Bractwo Czerwonej Szpilki, tak?
Tak jest.
O właśnie. Proszę jeszcze powiedzieć, bo wiem, że oprócz samej Akademii Kobiet Skutecznych przy klubie działa Bractwo Czerwonej Szpilki. Co to jest za bractwo?
Już opowiadam. To nie jest tak w dzisiejszym świecie, że my się odcinamy od mężczyzn, że nie chcemy z mężczyznami pracować, że nie chcemy z mężczyznami współdziałać. Jesteśmy otwarci i zaprosiłyśmy mężczyzn do współpracy, tworząc w ramach Akademii Bractwo Czerwonej Szpilki, czyli grupę mężczyzn, którzy chcą razem z nami promować właściwie kobiety, promować ideę empatycznego słuchania, promować ideę współpracy i takiej etyki w działaniu, którzy burzą szklane sufity nad kobietami, wspierają ich w rozwoju, wspierają ich w karierach i wspierają ich w partnerstwie.
Coś jeszcze Pani by chciała dodać bez pytania? Jeszcze raz.
Myślę, że to, co jeszcze można byłoby powiedzieć, to to, że w dzisiejszych czasach, kiedy jest bardzo dużo miejsc, w których możemy się współrealizować i wspierać i pomagać sobie, ważne jest, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Jesteśmy otwarci na wszystkich ludzi, którzy nie szukają blichtru, nie szukają łatwych promocji, ale chcą jak gdyby dla siebie, dla swojego charakteru, dla swojej wartości spędzać chociaż trochę czasu tylko po to, żeby być fajniejszym człowiekiem.